Witaj na kanale Platformy eduSky. W tym materiale pokażę Ci, jak skorzystać z modułu Biblioteka, który umożliwia w prosty sposób zarządzać księgozbiorem, rezerwacjami i wypożyczeniami materiałów edukacyjnych w Twojej szkole. Niezależnie od tego, czy wypożyczasz książki, maty edukacyjne, e-booki czy inne zasoby, biblioteka stanie się Twoim centrum organizacji w tym obszarze. Co ważne, funkcja jest bezpłatna w ramach korzystania z platformy eduSky. Zaczynamy! Jak rozpocząć pracę z modułem Biblioteka? Sekcja Biblioteka jest podzielona na cztery zakładki: pozycje biblioteczne, wypożyczenia, przetrzymania oraz rezerwacje. Pierwszym krokiem do skonfigurowania biblioteki jest utworzenie kategorii materiałów edukacyjnych, które będą przetrzymywane w Twojej bibliotece. W tym celu przejdź do sekcji Zasoby, Biblioteka, Pozycje biblioteczne. Po prawej stronie okna kliknij przycisk Dodaj kategorię. Następnie uzupełnij formularz, podając nazwę kategorii, opis, poziom dostępu oraz ewentualną karę za przetrzymanie. Wybierz ikonę i jej kolor, które będą widoczne dla użytkowników. Na koniec kliknij Zapisz. Dodawanie materiałów do biblioteki. Po utworzeniu kategorii możesz przystąpić do dodawania poszczególnych materiałów do biblioteki. W tym celu w sekcji Pozycje biblioteczne kliknij przycisk Dodaj pozycję. Wypełnij pola takie jak tytuł, autor, kategoria, wydawnictwo, symbol czy numer ISBN. Możesz też dodać wiele egzemplarzy jednocześnie, wybierając opcję Dodaj wiele egzemplarzy. Na koniec kliknij Zapisz, aby materiał pojawił się w systemie. Zarządzanie wypożyczeniami. W zakładce Wypożyczenia możesz wypożyczać materiały uczniom i nauczycielom. Wybierz pozycję, którą chcesz wypożyczyć i użytkownika z listy. Określ daty wypożyczenia i planowanego zwrotu, a następnie kliknij Dodaj. Jeśli obsługujesz kilka osób naraz, skorzystaj z opcji Koszyk wypożyczeń, aby zaoszczędzić czas. Dodatkowo możesz szybko zobaczyć, które pozycje są obecnie wypożyczone, kto jest ich odbiorcą oraz daty wypożyczenia. Masz także możliwość przejrzenia listy dostępnych pozycji oraz historii wypożyczeń danego materiału. W sekcji Wypożyczenia odbiorców możesz sprawdzić listę osób, które wypożyczają materiały w bibliotece oraz historię ich wypożyczeń. W razie potrzeby możesz wykonać operacje takie jak wypożyczenie, klikając opcję Wypożycz lub przyjęcie zwrotu czy przedłużenie wypożyczenia.
Monitorowanie przetrzymań. Zakładka Przetrzymania pozwala monitorować materiały, które nie zostały zwrócone na czas. Zobaczysz tutaj listę zaległych pozycji, imię i nazwisko użytkownika, liczbę dni opóźnienia oraz naliczoną karę, jeśli została ustawiona. Jeśli materiał został zwrócony, możesz w łatwy sposób zaktualizować jego status. Wystarczy kliknąć opcję Przyjmij zwrot i dodać zwrot do systemu. Aby przypomnieć użytkownikowi o przetrzymaniu, możesz również wysyłać powiadomienia e-mail lub SMS bezpośrednio z tej zakładki. Zaproponowaną treść wiadomości możesz zmienić lub wykorzystać własny szablon wiadomości. Rezerwacje. W zakładce Rezerwacje możesz zarezerwować materiały dla użytkowników. Wystarczy dodać rezerwację, wybrać materiały i użytkownika oraz określić termin odbioru. Jeśli rezerwacja nie zostanie odebrana w terminie, materiał wraca do puli dostępnych pozycji, a status rezerwacji zmienia się na przedawniony. Co więcej, uczniowie i rodzice mogą również rezerwować materiały za pomocą swoich kont. Wystarczy włączyć tę funkcję w ustawieniach systemu. W tym celu przejdź do sekcji Konfiguracja aplikacji, Ustawienia uczniów, rodziców, zezwól na możliwość rezerwacji przedmiotów z biblioteki przez ucznia rodzica, ustawiamy na tak, a następnie określ limit rezerwacji. Archiwizowanie materiałów. Jeśli chcesz przenieść pozycję do archiwum, możesz to zrobić w sekcji Pozycje biblioteczne, klikając opcję Przenieś do archiwum. Materiał nie będzie już widoczny jako dostępny do wypożyczenia, ale nadal pozostanie w systemie. Kilka praktycznych wskazówek, które ułatwią Ci pracę z modułem Biblioteka na platformie eduSky. Zaplanuj kategorie. Starannie zaplanuj kategorie przed rozpoczęciem dodawania pozycji, aby uniknąć późniejszych zmian w strukturze. Możesz na przykład podzielić materiały według typu książki, maty edukacyjne, e-booki itd. Lub tematyki, matematyka, literatura itd. Optymalizuj swoją pracę z wypożyczeniami. Korzystaj z opcji koszyk wypożyczeń, aby oszczędzić czas przy obsłudze kilku osób wypożyczających wiele materiałów. Monitoruj przetrzymania. Regularnie sprawdzaj zakładkę przetrzymania, aby unikać zaległości w oddawaniu materiałów. Jeśli naliczasz w bibliotece kary pieniężne za opóźnienia w zwrotach pozycji, nie zapomnij ustawić stawki w kategorii danego materiału. Korzystaj z przypomnień. W przypadku przetrzymań wysyłaj szybkie powiadomienia e-mail lub SMS, aby przypomnieć użytkownikom o zwrocie. Zachęcaj do rezerwacji, przypominaj uczniom i rodzicom, że mogą sami zarezerwować materiały przez swoje konta. To odciąży bibliotekę i przyspieszy proces wypożyczeń.
Dziękuję za uwagę. To już wszystko, co warto wiedzieć, aby efektywnie korzystać z modułu Biblioteka na platformie eduSky. Dzięki tej funkcji zarządzanie wypożyczeniami w Twojej szkole stanie się prostsze i bardziej przejrzyste. Jeśli masz pytania odnośnie biblioteki lub potrzebujesz wsparcia, skontaktuj się z nami telefonicznie, mailowo lub odwiedź nasze profile na Facebooku i Instagramie i tam zostaw wiadomość. Zachęcam też do subskrypcji naszego kanału na YouTubie, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.